Widzisz? Biedny Sani został tam sam. A my sobie poszliśmy dalej. Tak bez niego.
On mnie wypchał, ja stałem w miejscu. Nagle się pojawiłem poza miejscem.
Ja poszedłem.
Powiedział sobie, won mi stąd, sami nagrywajcie.
Jestem solo. Zostanę badassem. No hejka. Masz żyćko. No chodź tu.
Co? A, dzięki. Tak tego się używa.
Już masz.
Aha, dobra już. Użyłem, tak? Bo jesteśmy wśród Stonehenge.
O, o, kto tam jest z naszych?
Naszych?
Tak, z naszych.
Kogo tam bijesz?
Skrzynki były.
A, walisz pałę.
Masz, o nie, robaczki znowu.
O, ty kokor. Czemu się biją? Kto zginął? O nie, Supi zginął.
Na piach nie wchodź. Na piach nie wchodź, gościu mówił.
No za późno.
Co za głupek. Nie wchodź na piach.
Dobra, już będę pamiętał. Supi zginął. Ty czemu wlazłeś na piach?
No kurde, chciałem skoczyć na kamieniu, dobra.
Gadasz, nie wchodź na piach, a kurde, no a ona oczywiście na mnie, bo, bo Chińczyk jest smaczniejszy, kurde.
Żółtka ma w sobie. Oh shit. Au! Patrzcie, tam jest gościu smaczny. No, idź, idźcie do niego.
A kto tam żyje?
Idźcie do niego. No, no wejdźcie, idźcie do niego. Zobaczcie, jaki on smaczny jest. No idźcie do niego. No, no idźcie. Mnie nie ma co atakować.
A to jest Conquer, dobra, Conquer tutaj na ten, na kamieniu.
No, grzeczne robaczki, idźcie do niego. Dobrze. <laughs> Wszystkie poszły do ciebie. Ale beka. Robaki się...
No ja pierdzielę.
<laughs> Jestem władcą much.
Nie, tutaj jak ten, to ty mnie zabiłeś, bo ty te robaki zwołałeś na mnie.
No idź, robaczki. Idźcie, robaczki. No idźcie.
To ty mnie zabiłeś. Nie uznaję tego za zabicie robaczków. <laughs> No.
Ale patrz, te robaki mnie w ogóle nie atakują.
Bo na kamieniu stoisz.
U, W, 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 W.
Podskoczyłem.
<laughs>
No, no. Jezu.
Co, Sasie, i teraz co? Tak. Co się dzieje? Myślałem, że na, na mnie poszli.
Zdenerwowałeś się.
Dobra, cicho, Sasie. To ty mnie pierw na mnie robaczki wysłałeś.
No głupku!
No co ty zrobiłeś, no?
Bo ty we mnie uderzyłeś znowu.
Nie uderzyłem w ciebie.
Nie wcale. pięćdziesiąt osiem H P mam bez powodu, nie?
No właśnie nie. Właśnie w ciebie nie uderzyłem, taki jest problem mały.
Co za gremlin z ciebie.
No nie uderzyłem w ciebie. Ale spadłem. O, walone. To one uderzają, jakby się wyjeść.
Wybije.
Chowają się, kurde.
Będą nam przeszkadzać zaraz.
O kurde, mi na głowie siadła. Komar zielony.
No. Dobra. I na ostrożnie. Ja pierdolę.
<laughs> Straszny był. To nie moja wina. No nie, no kurde, nie tędy.
Poczekaj, robaczku. O, dzięki za wybustowanie mnie.
<laughs> Walić po piachu. O kurde.
Jaki pytak. Będziesz cały czas biało po piachu, to one się będą pokazywać tak bez przerwy.
Dobrze, z, z, ja insektów nie, nie biorę pod normalną ten, że to one mnie zabiły, to robię pompki. Nie, jak człowiek mnie zabije.
No ale nie o to chodzi, że będą cały czas się respić, kurde i wiesz.
Ale ja się za to pojawię zaraz.
No i dobra, i znowu spadniesz.
Nie spadnę. Nie moja wina, że czarni potrafią wyżej skakać.
Kurde.
Albo się nie pojawia, jak zginiesz zaraz. Złomem na nie te robaki, no. No nie takie robaki, o kurde.
No weź, chamie.
W, w, w. W, w. Mgłe, mgłe, hosas.
Nie chcę ich całą wieczność zabijać.
O, to była w sumie wielka kara, tak cały czas umierać od robaków. I zabijać cały czas robaki.
<laughs> Nic tu nie ma. Takiego.
Wiem, patrzę, jak mamy przeskoczyć teraz.
Możesz coś... Na tych kawałkach chyba. Ale się tam do końca nie da. Albo przez wodę. Robaki wody nie lubią.
Wiem, ale mamy jeszcze inny sposób. No kurde, głupku!
<laughs> Tylko... Kurde.
No i jak zwykle upośledzenie się wbija w znak.
Do wody. Co jest? Co jest? Co mnie zrobiło?
Woda cię zabiła.
Jakim cudem?
No jak ty chciałeś tam upłynąć, jak tam nie ma przejścia?
Jest, dookoła bym kamień, komulca tego wielkiego popłynął.
No właśnie nie było.
Nie gin. Masz czterdzieści jeden życia, jak zginiesz, to jest cienki.
Sam jesteś cienki, bo cały czas wpadasz w piaskownicę.
siedem!
Się ogarnij.
Musiałeś zginąć.
Ogarnij się! Wiem, że masz skośne oczy i nie umiesz parkurować, ale no...
Jaki żółw. O kurde, czemu na pustyni się pojawiłem? No walone robaki.
Bo biegałeś na pustyni. Dobra, ja idę bez ciebie. Nie będę tutaj marnował życie swego.
Już idę do ciebie.
No goddammit! Gincie, głupie muchy!
O kurde, ty masz szesnaście życia. Żyj. Uwaga! Mówię, nie, nie gin, nie gin! Nie!
Ja pierdolę.
<laughs> Znowu się na pustyni pojawia, no to kurde.
Było łazić na pustyni. W pustyni w puszczy.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Spierdzielaj, głupia mucho!
No czemu po pustyni łazisz?
Bo nie miałem jak przejść.
Bo co jesteś czarny, to piasek jest brązowy, to co podobieństwo jest i nie będą cię atakowały?
Bo nie miałem jak przejść.
Okej, żyję. No i znowu na Chińczyka się rzucają pierw. Smaczniejszy jestem od ciebie.
No i znowu nie ma jak przejść.
Widzę.
O, tam jest dobra rzecz, która nas wybawi od złego.
No czemu chodzisz po tej pustyni całej?
No kurwa, włącz się.
Co? Ja się obudziłem. Już dawno i po pustyni nie łaziłem. Teraz muszę, kurde, bo może nie... Nie wysłałeś mi żadnych beczek.
No. Spadać ode mnie.
O shit, man.
No i tak bijemy się, bijemy, bijemy z nimi, a one przybywają.
A na czym stoisz?
No tak, ale myślałem, że ten kamień, to odpychanie coś podziała. Dobra. Chrzanić te wredne pieruny. No i powiedz mi, jak mamy tutaj przejść?
No ten, na kawałkach. <laughs> O kurde, pojawiłem się koło ciebie.
Po tarczce?
A, chyba wiem. Czekaj.
No co to jest? Patrz, duże ugłe, ugłe.
Czemu kartonem się nie da go zabić? O! Da się ten, grawigan. O kurde. Dobra, walić. Duże mgłę jest. Chodź. Kurde, co we mnie strzelasz? A to nie ty. Dobra, przynajmniej ci wyczyściłem drogę. Przód. Teraz przeżyj. Najważniejsza sprawa. Tam jest, tam.
Co to za jakieś areny gladiatorskie? Gościu nas puści dopiero pewnie jak zabijemy tego dużego. <laughs> O kurde.
Betting man, the odds are not good.
Kurde. Nie gin.
Fajne, że teraz mi to mówisz.
No wcześniej ci powiedziałem.
Nie. Zarobiście. O kurde, udało się.
Co? Co za wytrzymała bestia? No daj, you motherfucker. Co to za poziom hardcore?
He's dead.
No to jest jakaś parodia, no. No. I hate you so much.
On nie żyje. Myślałem, że go się zabić nie da.
O! Freeman.
Okej, dawaj za nim. <laughs> Ja jestem free.
A ja chcę tutaj. Wow.
Co on robi?
Patrz.
Co? Co dostaliśmy? A.
Kuleczkę mam.
Co to daje?
Piszczy. Jak prawym wciśniesz, to możesz ją fajnie tak miętolić. <laughs>
Gluty.
Coś jak Zośka na wyżycie.
Ty, to jest Conquer. Conquer tutaj się cieszy z żoną.
Śmierdziałeś. <laughs> Szkoda, że materaca mu nie mogę ukraść. Patrz, będzie, <laughs> będzie mu cieplej. Nie chcę materaca.
Siądź sobie.
I'm pretty sure this isn't part of the plan.
Sam chciałeś, znowu we mnie próbowałeś zabić mnie.
A ile razy ty mnie zabiłeś w tym odcinku?
Oj tam. To już drobniejszy szczegół.
O, może taki właśnie następnym razem będzie, że za każdym razem jak ty mnie zabijesz, to robisz dziesięć pompek.
Eee, nie.
<laughs> Czemu nie?
Zepsułoby mi to frajdę zabijania ciebie.
A skoczyłeś? <laughs> Nie uniknąłeś jednak.
Naprowadzającą rakietę miałeś, pozdro.
Ja prowadziłem tą rakietę, więc samo prowadzająca się. O, patrzcie. Jeziorko.
O, patrz, gościu, tutaj fajnie dynda. Hmm.
On żyje jeszcze, kurde.
No, jak go fajnie miętolą. Tak, dobrze, minionki. Gryźcie go! Go!
Ale cham się, kurde, zabiłeś mnie.
<laughs> No tak patrzę, nie, wi nie widzę skutku żadnych. Śmiejesz się niby, że ci coś tam wyszło, a postanowiłem zepsuć ci zabawę. Teraz idę penetrować. No you don't! Stupid fat hobby.
Nie spenetrujesz. Dobra, skończymy tutaj, okej?
Kończyć to ty sobie możesz, wiesz co, marmoladkę.